No, cześć, cześć moi drodzy, zapraszam Was na kolejny odcinek. Przede mną zdrapki za 85 zł. No znowu sobie tak przetestujemy parę maluszków, czyli mam lotka, mam super trzynastkę i szybkie 50. Oprócz tego dwie zdrapki za 5 zł. Jest to Crazy 8 oraz Lucky Koniczyna, numerek 4,19. Mamy 4 zdrapki za dyszkę, jest to Gorączka Złota, Morze Pieniędzy, tutaj Góra Kasy i Szmaragdowe Dolary. Takie mamy numerki. O. A na koniec najdroższa wielka pensja bankiera z numerem 22. Także jest co drapać. Zapraszam do kibicowania. No więc nasz odcinek zaczynamy od lotka. Szukamy słonia. Mamy wiewiórkę ślimaka, a tu kraba i motyla, więc niestety pustak. A teraz super trzynastka. Szukamy trzynastki, której nigdy tutaj nie będzie. <laughs> Dziękuję bardzo. Jasnowic czy co? A teraz Crazy 8. Boję się, że ósemki też tu może nie być. 5, 1, 3, 6, 6, 9, 5 i 4. No i wyczarował. <laughs> Dobrze, trzy zdrapki za nami. Niestety na razie żadnej wygranej. Zobaczmy, co w gorączce złota wydrapiemy. Tutaj jest potrzebna moneta bądź garnek, klucz, perfumy i jest moneta. Proszę bardzo. Może jeszcze jakaś jedna, żeby powiększyć tą wygraną. O, nawet barankowe tulipany. Kurczę, jakie kombo. Gwiazda i kwiat. Dobrze, wracamy do monety i wydrapujemy dyszkę. No i luks. Zawsze coś na pomnożenie. A teraz może pieniędzy. 15, 55, 58, 27 i 35. Czy coś się powtórzy? 25, 49, 14, 29. No nic niestety. Może w dalszej części. No to też nic. 24, 26, 41 nie ma i zostaje ostatnia tutaj szansa, ale niestety.
TR, więc to też puste. Dobrze, ostatni maluszek, czyli szybkie 50. W bonusie worek, a tutaj mamy 400, 2, 2, no takie małe wpadają, to może rzucą tą dwójką. No nie, to jest za dużo <laughs> na możliwości lotto. Dobrze, laki koniczyna teraz. Jest baranek, no super, jeszcze tylko biedronkę poproszę. Dopełni szczęścia. Żółw, palma, pióro i motyl. No niestety. To na pustą stronę. No i już zostają tylko 3 zdrapki. Zobaczmy, jak góra kasy na to wszystko zareaguje. Mam nadzieję, że pozytywnie. 22, 31, 49. Na razie ni widu, ni słychu. 14, 13, 36. O, jest sztabka. Superowsko. 39, 23, 19, 38, 25, 27, 41. Sztabka nam przynosi całe 10 zł. Kontrolna U potwierdza. No to dobrze, coś tam się zadziało. Może o, jakiś szmaragd nas przywita. Podkowa też będzie mile widziana. Pik, banan, tęcza, jabłko. No i zostaje tutaj co? Końcówka. Garniec, melon i motyl. No ta zdrapka też jakoś szczęśliwa nigdy dla mnie nie była. No dobra, jak się trafi jakiś zwrocik, to połówkę przekroczymy, a jak nie, no to niestety słabo to tutaj wypadnie. Więc cała nadzieja wielkiej pensji bankiera. Teleskop, klucz, ananas, perła, zegar. Także nic z poszukiwanych symboli jeszcze nie ma. Jest plik, moi drodzy, ale fart. Super. No to coś się tutaj zadzieje jeszcze.
Podkowa. Diamenty. No jakby te symbole pozbierać z tej zdrapki i przenieść na te, co tam były wcześniej, <laughs> to by hop dzisiaj rekord pobił. Tęcza, chmury, arbuz, jabłko, pomarańcza. Nie, to jest cytryna. Sorki, sorki. I ostatnie tutaj symbole nic nam nie wnoszą. W bonusie mamy tofi. Także wracamy do tego pliku i sprawdzamy, ile tutaj będzie. Czy coś dużego, czy nie. Czy coś dużego? No dużego już raczej nie. Ale was trzymam w niepewności. <laughs> Dobra, 3 dyszki, ale są. No i dobrze, 5 dyszek się udało odzyskać z całego wkładu, także można zaakceptować dyszka w gorączce złota, dyszka w górze kasy i 30 zł wielkiej pensji bankiera. Także bardzo dziękuję za obecność. Do zobaczenia na czwartkowym odcinku. Trzymajcie kciuki za zdrapki oczywiście i walczymy z lotto dalej. Cześć!